Cześć, tu Karolina. Zapraszam Was na tutorial i projekt mixmediowy dla sklepu Przez Okienko. Do przygotowania mojego projektu użyłam H D F-ki przezokienkowej w kształcie popiersia konia. Postanowiłam jednak ją troszkę przerobić i stworzyć z niej jednorożca. Dlatego z zimnej porcelany wykonuję róg. Dwa kawałki roluję w kształt podłużnego stożka, a następnie skręcam je ze sobą. Gotowy element odkładam do całkowitego wyschnięcia. Następnie zabieram się za ozdobienie popiersia. Całość zagruntowuję przy pomocy gesso. Jest to niezbędny etap w pracy z elementem H D F i mediami na bazie wody, ponieważ dzięki temu zwiększamy ich przyczepność. Używam białego podkładu i jest to zamierzony cel, ponieważ gesso w kolorze czarnym sprawiłoby, że całość szybciej byłaby gotowa, ale kolory, których zamierzam użyć, mało widoczne. Kiedy cały element jest przemalowany, suszę go nagrzewnicą. Przygotowuję wcześniej wspomniane media. W pierwszej kolejności używam mgiełek zestawu Lindy's Drop Dead Diva. Mam tu fiolet, róż i niebieski. Spryskuję bardzo nieregularnie, mieszając wszystkie kolory. Następnie za pomocą suchego pędzelka nakładam Color Glow w kolorze Alexandritus trzynaście Arts oraz Rainbow Color Duo Lilac w kolorze różowo-niebieskim. Tym kolorem posypuję bezpośrednio z pojemniczka niczym solniczką. Takie proszki uaktywniają się przy pomocy wody, dlatego mam przy sobie atomizer z czystą wodą właśnie i dzięki niej moje proszki zaczynają się rozpływać i nabierać koloru. Jest to bardzo fajna zabawa, ponieważ tak naprawdę nigdy nie możemy do końca przewidzieć, jaki efekt uzyskamy dzięki użyciu takich mediów. Zależy to od ilości nałożonego preparatu, kierunku i ilości spryskanej wody oraz od sposobu, w jaki pracę suszymy. Nałożenie mediów w moim przypadku miało miejsce kilkukrotnie, aż do efektu, który mnie satysfakcjonował. Na każdym etapie delikatnie suszyłam partię i dokładałam media według upodobania. Posypałam też jeszcze mokrą pracę pudrem do embossingu Wow w kolorze Skylight.
Kolejnym krokiem jest nałożenie maski. Wybieram więc odpowiednią i za pomocą szpachelki i pasty strukturalnej odbijam wzór. Chcę, aby te odbicia były spójne z całością, dlatego ponownie nadaję im koloru w taki sam sposób jak całości popiersia i suszę. Przygotowuję ozdoby. Mam tutaj wcześniej wykonane kwiaty z foamiranu i papieru, które będą kolorystycznie pasować do całości mojego projektu. Przeglądając moje zasoby przezokienkowych H D F-ek, nie mogłam pominąć gałązek i zawijasków. Gałązki, wiadomo, uzupełniają moją kompozycję kwiatową, ale zawijaski świetnie odwzorują bujną grzywę jednorożca. I takie małe formy są świetnymi zapchajdziurami. Polecam je Wam bardzo serdecznie. Zawijasy i gałązki również traktuję podkładem. Pech chciał, że dysza jednej z mgiełek się zapchała, ale w sumie to nic nie szkodzi. Pokażę Wam przy okazji, jak fajnie takie mgiełki mogą służyć jak zwykłe farbki.
Tak więc maluję wszystkie wybrane elementy, czyszcząc pędzelek przy każdej zmianie koloru. Następnie Color Glow, Duo Lilac aktywuję wodą i suszę. Chciałam, aby zawijaski i gałązki wyróżniały się dodatkowo, dlatego rozwodniłam puder Magicalsa w kolorze Snail Sparkle. Również użyłam go jak farbki. Nakładam w kilku miejscach takiego odlotowego blasku i ponownie suszę. Kiedy róg jest suchy, przemalowuję go rozwodnionym proszkiem z trzynaście Arts w kolorze Goldstone, a następnie dokładam Magicalsa jak w przypadku gałązek.
Pozostaje mi przyklejenie kompozycji kwiatowej za pomocą kleju na gorąco. Jak mogliście się domyślić, chciałam, aby służyły one razem z zawijaskami i gałązkami jako grzywa jednorożca. Mocuję również róg za pomocą heavy body żelu i pozostawiam do wyschnięcia, podkładając pod niego dystans. Na samym końcu rozwadniam białe gesso i wykonuję splesze imitujące gwiazdy.
Gotowe. Jak Wam się podoba mój dzisiejszy tutorial? Dajcie znać w komentarzach i spróbujcie koniecznie sami stworzyć miksmediowe prace. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Buziaki. Pa, pa.